Rozpoczynamy cykl filmików Remont Komara. To jest komar wyprodukowany w 1980 roku. Od nowości w jednych rękach. Na dzień dzisiejszy, 2016 rok, wygląda on właśnie w ten sposób. Jest troszkę zniszczony, chociaż stan komara jak na 36 lat jest bardzo dobry. Rozpoczynamy remont komara. Komar przejdzie gruntowną rozbiórkę, czyszczenie starego lakieru i lakierowanie nowym, remont silnika. Jest to komar z kwadratowym silnikiem, chociaż biegi ma jeszcze na rękę. Do wymiany jest również cała kolumna zmiany biegów tutaj przy manetce. Jest ona pęknięta. Cały komar będzie przechodził renowację i będę się starał pokazywać poszczególne etapy remontu, odnawiania tego sprzęta i będą te filmiki umieszczane na YouTube. Serdecznie zapraszam do oglądania.